Łączyć grę tak samo, jak trzeba zrobić, aby włączyć. Co? <laughs> Ej, mamy magika. Not, uh, you know, I'm, I'm not, uh, I don't know how to say it. I'm not English streamer, I'm Polish streamer, so.
Yeah, they said so in my chat. I see it.
Yeah, so, you know.
That you're you're playing with Polish streamers.
<laughs> Nice! Kocham tego typa, on jest bogiem tej gry.
Hey, I know one sentence in Polish. You wanna hear it?
Nie.
Ja jestem dziewica.
What the fuck? <laughs> Are you serious? <laughs> Patrz! <laughs> Co to było? Ej, patrzcie, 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 jak go chuja zrobię, patrzcie, patrzcie na to. Yo man, peace! <laughs> Ciota! <laughs> Co to było? <laughs> Jaki debil! Jaki debil! A, ciota! <laughs> Co to miało być, ja się pytam. Patrz! Pa, jeszcze przez drzwi go na kurwia! Jebany. <laughs> O Boże! Jak się dał nabrać? Konfiguruję haksy. Teraz będzie latać po mapie. O! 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 Nice! To było zajebiste!